Bo coś gadano o tym, co wczoraj ankietę Jakub wysłał. Nawrotę wali.
Wrócił, no nie wierzę. Ale oszust.
Bo go nie mam.
No teraz nie będzie tak łatwo nadgonić, jak on taką przewagę zrobił.
Oszukał nas. A ty mogłeś nie skakać, ja myślałem, że ty będziesz jechał normalnie.
Oj, nie wiem, gdzie pojechał, stary. Ja myślałem, że on zeskoczył, nie? Dlatego ja pojechałem za tobą. Chyba nie wyjechał pod Eclipse, bo go tam nie widziałem, więc gdzieś tu musi kręcić.
Widziałeś, gdzie on pojechał, czy brak wizji o to
Nie, nie widziałem, nie widziałem. Ja myślę, że on zeskoczył, no.